Boże, co jest? Nic, denerwuję się. Czym? Stańmy. Po co? Chwila nadeszła. Muszę wyjąć pierścionek tak, żeby nie zobaczyła. Wiele razem przeszliśmy. Mamy dziecko. Jesteśmy nierozłączni. Dlatego spytam. Czy za mnie wyjdziesz? Tak. Odpowiedziałaś zanim zdążyłem spytać. Drżą mi ręce. Cudowny. Pewnie, że za niego wyjdę. To było jak sen. Woo! daleko nie poleciał nigdy nie sądziłam, że za kogoś wyjdę. Wypijmy za zdrowie z pewnością szczęście, radość, miłość oraz wspólną przyszłość. Marni to najlepsze co mnie w życiu spotkało. Na szczęście przyjęła oświadczyny. Całkiem fajne. Mamy to. To był wspaniały wieczór. Niezapomniany. Piękny pierścionek. Też tak uważam. Nie do wiary, że się zaręczyłam. Świetnie poszło, ale mam jeszcze jedną niespodziankę. Zostanę panią Johnson, właśnie, Marnie Johnson.